Cześć, cześć, witam Was na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić ze spodni spódnicę. Na sobie mam właśnie taką szarą spódniczkę, którą sama zrobiłam ze spodni i zaraz Wam pokażę, jak Wy możecie właśnie zrobić ze spodni spódniczkę. Do spódniczki będą nam potrzebne spodnie. Ja akurat wziąłam takie jeansowe. Jak już widzicie, to sobie zaznaczyłam tutaj kredą, ale to zaraz do tego przejdziemy. Będzie nam potrzebna kreda do zaznaczenia, szpilki, nożyczki oraz maszyna do szycia. Więc zapraszam Was teraz do oglądania. Najpierw zaznaczcie sobie długość spódniczki, jaką będziecie chcieli mieć. Możecie też przyłożyć właśnie inną spódniczkę i zaznaczyć. I plus do tego zaznaczcie drugą właśnie linię kredą, dwa trzy centymetry około. I właśnie do tego obetnijcie. Zwiniemy te dwa trzy centymetry i zaszyjemy, żeby było ładniej i żeby spód-, nasza spódniczka się nie pruła. Wkładamy spodnie. Bierzemy nożyczki i tniemy. Gdy już przecięliśmy, to teraz będziemy przecinać tu, gdzie idzie szew. Przecięliście, tak się powinno to prezentować. I teraz możecie zrobić trochę po swojemu, jak chcecie. Chcecie, żeby spódniczka tak wyglądała. O tak. Wystarczy, że obetniecie jeszcze tutaj ten szew i w ten sposób przyszyjecie i macie taką spódniczkę. A jeśli chcecie, żeby ta spódniczka wyglądała jak moja, czyli żeby nie było widać tego szwu, to odwracacie tą spódniczkę, przykładacie do siebie dwa szwy, bierzecie kredę, tą linię i obcinacie. I to samo robicie teraz z drugą stroną.
Oczywiście tą linię możecie też tak trochę zaokrąglić, to już zależy, jaki będziecie chcieli też kształt tej spódniczki. Teraz będą nam potrzebne szpilki, które będziemy teraz wpinać tak po bokach, żeby po prostu łatwiej nam się szyło. I żeby nam materiał też przy okazji nie uciekał podca-, podczas szycia. I to samo robicie z drugiej strony. Jeszcze jak będziecie chcieli na dole mieć takie poprute właśnie, taką poprutą spódniczkę, to wystarczy, że nie będziecie tego zagi-, że nie bę-, że nie weźmiecie tego tak do środka, tylko po prostu tutaj, nie zawijając, nie zawijając, zaszyjecie tutaj na maszynie, żeby to po prostu dalej Wam się nie pruło. Weźmiecie pinsetę i możecie wyciągać niebieskie nitki. Ja właśnie zrobię taką poprutą trochę spódniczkę, więc będziecie mogli od razu zobaczyć, o co mi chodzi. I teraz jak już wpięliście szpilki po obu stronach, teraz może, to teraz możecie tutaj zaszyć. Pierwsza strona przyszyta. Kolejna strona skończona. I jak odwrócimy tą spódniczkę, to mamy z przodu tak zaszyte oraz tak z tyłu. Teraz będziemy przy końcu wbijać szpilki, zostawiając, zostawiając jakieś jeden do dwa centymetry. W taki sposób. I teraz będziemy szyć nad szpilkami. I mamy już zaszytą. Teraz będzie nam potrzebna pinseta oraz nożyczki. A teraz pinsetą wyciągacie te białe niteczki. Trochę czasu to zajmie, ale możecie też wziąć nożyczki i postrzępić nożyczkami. To będzie trochę szybciej szło. Dobra, skończyłam. Tak się prezentuje ta spódnica. Jeszcze wszędzie mi nitki niebieskie lecą.
Możecie jeszcze oczywiście zrobić to po swojemu, jak, jak macie za długie te białe nitki albo niebieskie, to możecie jeszcze poprzecinać i tak dalej. Możecie jeszcze tutaj zrobić jakieś przetarcia z tyłu na kieszeniach. Możecie pododawać jakieś cekiny i tak dalej. No, moja spódniczka prezentuje się na razie tak.
Będę kończyć ten odcinek.
Ja już będę odcinek. Em, jeśli będziecie chcieli zobaczyć, może jeszcze dodam jakieś cekiny albo coś na szyję jeszcze na tej spódnicy, na tej spódnicy. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć, to na pewno wstawię zdjęcie na moim Instagram, więc link macie w opisie, więc wbijajcie. I oczywiście jeśli będziecie chcieli więcej jakichś takich D I Y z ubraniami i tak dalej, to napiszcie w komentarzach oraz zostawcie łapkę w górę, to wtedy będę wiedziała, że Wam się takie filmy podobają. No, ja się z Wami żegnam. Pa!